Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam. Panie Rafałku, jest pan najbardziej godnym politowania protestantem, jakiego poznałem. Pan uciekasz od odpowiedzi jak diabeł od święconej wody. Nie obchodzi mnie to, co pan cytuje. Pan cały czas powtarzasz jak mantrę, że masz pan martwą naturę. Panie Rafale, jest pan świętszy od świętego Pawła. Pan został inaczej zbawiony niż święty Paweł, który pisze, czytam to panu 10. raz i domagam się, żeby pan odpowiedział na to pytanie, jak się ma pańska nauka z nauką świętego Pawła, jak to jest, że pan ma martwą naturę, a święty Paweł jej nie ma, bo pisze: jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. I proszę sobie doczytać końcówkę 7 rozdziału, gdzie pisze, że o prawie grzechu. Więc, panie Rafale, pan odrzucasz naukę o niepokalanym poczęciu w swoim obłąkaniu, żeś uwierzył w to, że pan żeś od 25 lat się stał niepokalanym poczęciem. To jest obłęd. Piszesz pan w drugim wpisie, że pan nie grzeszysz. Pierwszy Jana, kto mówi, że nie ma grzechu, że nie grzeszy, jest kłamcą i nie ma w nim prawdy. Krew na mocy krwi, która, że pan ma martwą naturę na mocy krwi, która pana oczyszcza i chroni, a świętego Pawła krew Chrystusa nie chroniła, tak? Dlatego grzech w nim mieszka, tak? Jesteś pan najbardziej obłąkanym, najbardziej godnym politowania protestantem. Naprawdę jest wielu, każdy protestant jest godny politowania, ale to, co żeś pan sobą przedstawiasz i to, co na siłę wbrew Słowu Bożemu próbujesz przedstawić, jest naprawdę żenująco żenujące. Nie umiesz się, panie, odnieść, nie umiesz się skonfrontować ze Słowem Bożym, tylko tak lać wodę, mam grzeszną naturę, moja grzeszna natura nie żyje, jest trupem, nie mam grzechu. To święty Paweł źle został zbawiony, tak? Nie, święty Paweł dobrze został zbawiony, to pan został zwiedzony i w tym zwiedzeniu jest pan godny wszelkiego politowania. Niech się pan odniesie do tego i niech pan mi wytłumaczy, dlaczego pana natura jest martwa, a świętego Pawła nie. Czy jest pan świętszy od świętego Pawła? No chyba tak, bo pan się tu mówi, że pan nie grzeszy, że pan nie grzeszy, więc jest pan niepokalanie poczęty. To jest po prostu obłąkanie. Tak samo jak do tej pory, żeś się, panie, nie potrafił odnieść, co to znaczy, że z pomocą Ducha Świętego mamy uśmiercać popędy ciała, ale to już za dużo dla pana, więc zostawiam pana z tym, co żeśmy przeczytali. Niechżeż się pan nie ośmiesza. I albo niech się pan nie pisze, albo po prostu niech pan napisze nie wiem, zastanowię się, to każdy to zrozumie. Bo to, co pan piszesz, to wystarczy otworzyć Słowo Boże i pan leżysz. Pozdrawiam.